Dzień dobry, Tomasz Regulski, Dom Maklerski T M S Brokers. We wtorek zniżka kursu euro względem dolara zatrzymała się na dość istotnym wsparciu jeden dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Dzisiaj był podejmowany kolejny test tej bariery, zakończony również niepowodzeniem. Niepowodzenie to zaowocowało odreagowaniem w okolice poziomu jeden dwadzieścia trzy. Wczoraj notowań euro względem dolara nie zdołał wesprzeć nieco lepszy od prognoz odczyt indeksu I F O z Niemiec. Dzisiaj kluczowym wydarzeniem makro będzie publikacja komunikatu po posiedzeniu Federalnego Komitetu Otwartego Rynku. Komunikat ten zostanie przedstawiony o godzinie dwudziestej piętnaście. Amerykańskie władze monetarne prawdopodobnie pozostawią stopy procentowe na dotychczasowym poziomie. Istotniejsza od decyzji w sprawie stóp będzie treść komunikata mówiąca o aktualnej ocenie sytuacji gospodarczej panującej w Stanach Zjednoczonych. Na rynku złotego wczoraj obserwowaliśmy konsolidację. Kurs pary euro-złoty oscylował wokół poziomu cztery zero pięć. Dzisiaj kształtuje się on nieco wyżej na cztery zero sześć. W najbliższych godzinach notowaniom polskiej waluty szkodzić mogą wzrosty obserwowane na światowych giełdach. Obecnie negatywnie na sytuację na światowych parkietach wpływa wczorajsza publikacja słabszych od prognoz danych z amerykańskiego rynku nieruchomości na temat sprzedaży domów na rynku wtórnym. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanych inwestycji.